Bitwa Regionów, etap drugi, K G W Kulesianki. Bitwa na talerze, a właściwie na to, co na tym talerzu będzie się znajdowało.
To jest bitwa smaku.
Bitwa smaku, jakie smaki?
Smaki, smaki Podlasia. Pyszne ziemniaczki, kaczuszka, borowiki z naszych lasów i swojska zasmażana kapustka.
Ale co jest?
Ale to są tajemnice. Dopiero później, po konkursie, będziemy mogli zobaczyć, jak to wyglądało.
A co możemy zobaczyć przed konkursem? Bo tu stoły się uginają.
A przed konkursem chodźcie, zapraszam. Mamy bigosik, mamy pyszne pyzy, mamy mrowiska, orzeszki, pączki, które są jeszcze cieplutkie, jagodzianki, malinóweczki, bułeczki z owocami, lemoniady i uwaga, żeby was kolor nie zmylił, lemoniada pietruszkowa. Dalej mamy pyszne kanapeczki z pastami, ze smalczykiem, z pasztecikiem. I uwaga, rozstawia się nasz wspaniały i cudowny zespół.
Który ucieka?
I dziewczyny uciekają, uciekają, ale niech nie uciekają.
Uciekają.
Są fantastyczne.
Są dzisiaj świetnie przygotowane, sprawdziłem, są naprawdę, dziewczyny wiedzą, co robią i mają świetne produkty. Myśmy z Jolą próbowali właśnie.
No właśnie widziałam, że tam konsumpcja trwała w kuluarach.
Dobre było? Tak?
A ile dni i nocy niespane na, spędzone na przygotowaniach?
Och, to nasza słodka tajemnica.
Słodka, słodka, ale nie tuczy, co?
Słodka, która nie tuczy.
Zapraszamy do Kulesianek.
Zapraszamy.
To jedno z moich ulubionych kół gospodyń wiejskich.
Dla mnie już wygrały.
Dla nas też.
Jak ją zjadła fajna babka, to od razu hop do dziadka. Kapusta nasza dobra jest, gorzałka nasza dobra jest. Bo my także ją pijemy, jak wypijem, lepiej gramy. Gorzałka nasza dobra jest.